Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Was bardzo serdecznie. Jako że reaktywuję swój kanał SpotKANIA i miał on być trochę później, ale nie mogłam sobie darować tak niesamowitego spotkania z niesamowitą dziewczyną. Dziewczyną pełną marzeń, która wierzyła, że będzie artystką. Jako że czas nas goni, ponieważ zaraz tego live dowiecie się, kim jest ta niesamowita dziewczyna, czego dokonała i jak wy możecie wnieść wartość w jej życie i w jaki sposób ona może wnieść wartość w wasze życie. Witam Was serdecznie, jestem Kania, trener procesowy, licencjonowany ekspert metody Work Smart Not Hard, specjalizuję się w autoprezentacji i budowaniu zespołów na wartościach. I bardzo proszę, żebyście się ze mną tutaj i z Marzeną przywitali. Dajcie znać, skąd nas oglądacie, skąd nas słuchacie, żebyśmy wiedziały, jak daleko docieramy.
Cześć.
No. Cześć, cześć.
Cześć Kaniu, cześć wszystkim.
Cześć. Marzena, właśnie, dziewczyna pełna marzeń, tak się przedstawiłaś, dziewczyna pełna marzeń, która wierzyła, że będzie artystką.
Witam Was.
Jest to bardzo intrygujący wstęp, więc jakbyś mogła powiedzieć więcej o sobie, co by nasi słuchacze mogli co nieco dowiedzieć się więcej.
No dobrze, spróbuję tak szybko się skondensować, więc cześć, jestem Marzena. Bardzo, bardzo wierzyłam, że będę kiedyś artystką, że będę robiła coś wspaniałego, co zostanie dla innych na pokolenia. Troszeczkę moje plany życiowe się zmieniły, kiedy skończyłam Akademię Sztuk Pięknych. Było to cudowna przygoda. Bardzo chciałam skończyć tą akademię, skończyłam ją, ale niestety pracownia taka, żebym mogła robić to, co kocham, to, co lubię, wymaga nakładów finansowych. Pojawił się mój synek, no i troszeczkę w innym kierunku poszły moje marzenia. Później się zjawiła pasja do florystyki, która trwa do dzisiaj. I tak po prostu staram się ją rozwijać. Mogłabym wam opowiedzieć o całej takiej tej drodze, opowiadałam tutaj Kani, więc nie wiem.
No to mów, mów, bo ona jest piękna.
<laughs>
Opowiadaj o tym właśnie, jakie elementy spowodowały, tak? Kto na ciebie zwrócił uwagę, co ciebie tutaj zaprowadziło, dlatego że od tego zaczynamy, a potem właśnie przejdziemy przez Forum Kobiecości, na którym właśnie ciebie poznałam. I oczywiście pochwal się też o tych wielkich florystach, od których mogłaś się uczyć.
Tak, moja droga w ogóle wyglądała tak, że kiedy zostałam już mamą i byłam w domu, znaczy nie, droga do florystyki jeszcze wcześniej się zaczęła tak naprawdę. Przyszłam do kwiaciarni wymieniać kwiaty w bukiecie ślubnym i koleżanka tak zauważyła, że mam jakieś takie ciągutki do robienia bukietów, jakieś takie pojęcie o tym i zaproponowała mi pracę, bo potrzebowali kogoś do pracy. Więc to było na czwartym roku, kiedy jeszcze studiowałam, więc chodziłam sobie dodatkowo do pracy i zaczęłam odkrywać po prostu, że bardzo ta praca mi się podoba. Od dziecka kocham kwiaty i jak szczerze mówiąc oglądałam ostatnie zdjęcia, wszędzie, gdzie tylko nie patrzę, jestem na zdjęciu w kwiatach. Naprawdę, odkąd byłam malutka. Bardzo mi się spodobała ta praca i postanowiłam, jak już urodziła się Lilia i miała roczek, nadarzyła się taka okazja, żebym mogła skończyć Polską Szkołę Florystyczną z programu unijnego. I tam mogłabym doszkolić bardziej się swoje takie umiejętności techniczne, nie tylko jakąś praktykę, jakieś wizje i koncepcje, ale także fajne rzeczy techniczne. I miałam taki zaszczyt i przyjemność, że akurat na tym roku bardzo dużo było naszych polskich florystów, między innymi Zygmunt Sieradzan, Piotr Sekunda, Katarzyna Kluba, Kasia Cepa, bardzo wspaniałe osobowości, które bardzo pięknie pokazywały swoje techniki, tajniki i gdzieś tam od nich zaczerpnęłam jakichś różnych umiejętności. Dalej to poszło marzenie w to, że zamarzyłam mieć swoją kwiaciarnię. No i takie marzenie też się troszeczkę ziściło, bo mój mąż bardzo chciał zrealizować to marzenie i przez 4, może niecałe 5 lat prowadziłam własną kwiaciarnię, gdzie realizowałam swoje jakby własne pomysły, jakieś realizacje. Co prawda to wszystko się rozwijało małymi kroczkami, mały obiekt, małe miejsce, no trzeba było dużo pracy włożyć w to, żeby dać się poznać. W międzyczasie udało mi się też brać udział w różnych wydarzeniach florystycznych i do dzisiaj gdzieś ta florystyka się przewija w moim życiu. Między innymi to były współpraca z florystami na Zamku w Książu. 2 razy miałam ten zaszczyt współpracować w ekipie florystów, między innymi z Agnieszką Mitko-Kominek i z Maćkiem Krzusem, którego osobiście też bardzo podziwiam za to, jak fajne robi kompozycje. Tak samo Agnieszka. Agnieszka jest niesamowita i między innymi właśnie Agnieszka organizuje. Agnieszka to w ogóle jest mi bliska, bo ona też jest prawdopodobnie, jeżeli tam do końca pamiętam historię, też skończyła ASP. I ona organizuje właśnie konkurs świtezianek, rusałek co roku na wrocławskim rynku. Co prawda 2 lata przez pandemię konkursu nie było, ale w tym roku wrócił i wrócił dla mnie bardzo serdecznie i pozytywnie, bo razem z moją Lilią Zajęłyśmy tam pierwsze miejsce w wianku. To było dla mnie mega szczęśliwe wydarzenie i wyróżnienie, dlatego że to zawsze mi pokazuje, że tam się właśnie doskonale, bo konkurs ten jest przeznaczony i dla profesjonalistów, i dla amatorów. I w tej kategorii właśnie profesjonalistów, gdzie ja biorę udział, jest oceniana cała technika, to jak ktoś zrobił postępy i w ogóle ja się cieszę, bo to jest ocenianie dokładnie, wianek jest wrzucany, ruszany, sprawdzany z każdej strony i musi być naprawdę perfekcyjnie zrobiony. Więc dla mnie to jest takie swojego rodzaju wyróżnienie. Nie jest to dla mnie żadna rywalizacja. Ja ten konkurs kocham chyba najbardziej za to, że kochają go moje dzieci i niejednokrotnie były tam po prostu moimi modelami.
Monetami. No, widziałam zdjęcia.
Kornel był zawsze świteziem.
Słuchajcie, jeżeli chcecie zobaczyć naprawdę niesamowite wianki, które możecie również zamówić, prawda? U Ciebie można zamówić taki wianek, jeżeli ktoś by chciał.
Można zamówić u mnie wianek.
Cudownie właśnie, słuchajcie.
Czy to ślubny, czy komunijny.
O właśnie, i uprzedziłaś moje pytanie, z jakich okazji można mieć wianek na głowie?
<laughs>
Jeżeli ktoś chce bardzo niekonwencjonalne, w inny sposób, tak, mieć swój własny ślub i mieć bardzo oryginalne nakrycie głowy, słuchajcie, no przepiękne, mi się bardzo podobało, a dlatego też chciałam, żebyście poznali Marzenę, ponieważ wianki można zakładać z różnych okazji i robi oryginalne, przepiękne i unikatowe te wianki. Mało tego, ja też mam takie zdjęcie w wianku, tylko muszę wyszukać i wrzucę u siebie na social media, bo w tym wianku, który przyszłaś na Forum Kobiecości, no też jest nieziemski. A propos Forum Kobiecości, opowiedz, jak trafiłaś na Forum Kobiecości, bo jeżeli chciałam Wam powiedzieć, że właśnie ja Marzenę poznałam na Forum Kobiecości, Forum Kobiecości 2022, gdzie razem z Aleksandrą Aleksandrowicz miałyśmy możliwość bycia panelistkami, jak i fundatorkami nagród w konkursie, więc tak, jak trafiłaś na Forum Kobiecości, bo to też jest dosyć ciekawa historia. Mało tego, dostałaś tutaj też nagrodę, ale o tym za moment. Najpierw jak trafiłaś na Forum Kobiecości?
A jak trafiłam na Forum Kobiecości? To jest bardzo, bardzo dla mnie osobisty i trudny temat, bo w sumie to Forum Kobiecości wydarzyło się w momencie, kiedy straciłam mojego ukochanego tatę, który mocno we mnie wierzył, zawsze powtarzał mi, że jesteś wyjątkową przeboją dziewczyną i że muszę w siebie uwierzyć. Przeglądałam wtedy Facebooka i stał się ten konkurs taki właśnie, wyświetlił mi się. I tak mówię, tato, może dla ciebie spróbuję. Tak sobie pomyślałam, tak gdzieś cicho w duchu, bo to było tuż przed Dniem Kobiet. Byłam tak bardzo nieszczęśliwa sama w sobie, że chciałam coś zrobić dla siebie pozytywnego. No i w sumie wysłałam to zgłoszenie. Okazało się, że to zgłoszenie tam przyjęli do głosowania. No i wtedy powiedziałam mojemu mężowi, słuchaj, no dostałam się do takiego konkursu Forum Kobiecości, znaczy na twarz Dolnego Śląska w kategorii mamy i potrzebuję teraz pomocy, żeby zebrać te głosy. Bardzo, bardzo mocno mnie wspierał Paweł, starał się pokazywać te linki kolegom, znajomym, rodzinie, żeby sam mąż widziałam, że chciał, żeby zobaczył, że w siebie uwierzyła, żeby zabić gdzieś ten mój smutek, odwrócić te przykre chwile w coś pozytywnego. I myślę, że one się przekuły w bardzo dużo pozytywnych rzeczy. To były takie bardzo bolesne chwile, które pokazały mi, że nawet kiedy jest tak bardzo źle, to można w sobie znaleźć siłę, żeby zrobić coś dobrego.
Mhm.
Poznałam cudowne dziewczyny, wzięłam udział w fantastycznym wydarzeniu, poznałam Was, było bardzo, bardzo ciekawe szkolenie dla mnie, które przeprowadziłyście. Zainteresowałaś mnie też sobą, tym, że będziesz organizowała kolejne wydarzenie. Postanowiłam, że może to jest taki krok, żebym coś zrobiła dla siebie i poszła troszeczkę dalej z tym wszystkim. Na co dzień byłam tak naprawdę wykluczona troszeczkę zawodowo i musiałam zrezygnować z swoich pasji i marzeń, głównie dlatego, że mam synka z Aspergerem. No i mój Kornel naprawdę potrzebował więcej uwagi niż tylko mamy, która jest obecna w niedzielę w domu i zaczęło mi się wymykać coś, co dla mnie było najważniejszym szczęściem, moja rodzina. To Forum Kobiecości sprawiło, że znowu w siebie uwierzyłam, że nie tylko byłam dla mojego domu, moich dzieci, Kornela, tylko coś fantastycznego dla siebie. Teraz ten konkurs poszedł troszeczkę dalej, ponieważ w tym konkursie udało mi się wejść do pierwszej piątki, a już tak nieskromnie powiem, że w kategorii matki udało mi się uzyskać pierwsze miejsce, co na początku nie wierzyłam, że to jest możliwe, ale jednak tak się stało. To było dla mnie mega miłym zaskoczeniem. Tak naprawdę to bardzo, bardzo dziękuję wszystkim, którzy po prostu we mnie uwierzyli i dali na mnie ten głos, bo to bardzo wiele dla mnie znaczyło. Nie chodziło o wygraną, nie chodziło o to pierwsze miejsce, ale tak miło było się poczuć, że tak wiele osób chciało mnie wesprzeć. W takim momencie, w którym ja naprawdę byłam bardzo zasmucona sama, taka zagubiona.
Mhm.
Teraz ten konkurs okazało się, że 5 osób pierwszych przechodziło do konkursu ogólnopolskiego na kobiecą twarz roku 2022. Co prawda w głosowaniu idzie mi Na pewno gorzej niż w tamtym, no ale nie ukrywajmy, teraz są kobiety z całej Polski. Wiele pięknych, na pewno wspaniałych kobiet i każda jest na pewno wyjątkowa.
Koty atakują? <laughs>
<laughs> Kicia atakuje. <laughs> Moja kicia właśnie zrzuciła mojego kwiatka i się zastanawiałam, co zrobić. <laughs> Ratować kwiatka czy co? Spokojnie pozbieram. Kicia też jest moją kochaną trzecią córeczką, bo zawsze marzyłam o trójce dzieci, no nie wyszło mi troszeczkę to marzenie, ale mam cudownego jeszcze kota.
No i cudownie. I słuchajcie, tu jest właśnie jeszcze taka jedna rzecz, ponieważ Forum Kobiecości jeszcze się do końca nie skończyło. I tutaj jest potrzebne wasze wsparcie. Ja dowiedziałam się dosłownie dzisiaj, że do jutra, do 4 sierpnia jest konkurs, jeszcze konkurs trwa do 4 sierpnia, gdzie na Marzenę można zagłosować. Linka macie tutaj, jak i również wrzucę w komentarz, więc głosowanie jest poprzez kliki. Jeden klik to jest koszt małej kawy, więc jeżeli w jeden dzień zrezygnujesz z kawy, a zagłosujesz na Marzenę, to możesz się przyczynić do spełnienia jej marzeń. Tak więc jeszcze raz tutaj prosimy Was o wsparcie dla Marzeny, zagłosujcie na nią, zrezygnujcie w ten jeden dzień z tej kawy czy herbaty, a na pewno wdzięczność poleci do Ciebie ogromna. Marzena, jakie są te Twoje marzenia? Co jest do wygrania?
Moim marzeniem jest być w pierwszej 15, nawet nie pierwsza. Do wygrania dla reszty dziewczyn są wakacje. Od 4 lat nigdy nie byłam tak naprawdę na wakacjach, a w tym roku mój mąż kończy 40 lat, a w ten sam dzień mamy 14. rocznicę ślubu. I tak sobie pomyślałam, że skoro nie pracuję i nie bardzo stać mnie na jakiś prezent godny tak wspaniałego męża, który mnie wspiera, to może chociaż uda mi się zawalczyć o te głosy. I będzie to takim piękną wisienką, perełką, na, nie wiem, jak każdy woli, na torcie dla mojego męża. Tak naprawdę chciałam tym właśnie wygraną na te wakacje podziękować mu za te fajne lata, za to wsparcie w tych trudnych sytuacjach i tylko i wyłącznie walczę o to, bo ja już jestem wygrana. Ja już jestem wygrana, ja nie spodziewałam się tego pierwszego miejsca. Ja się cieszę, że po prostu coś już własnego osiągnęłam. A jeżeli tak sobie pomyślałam, do końca będę walczyć, to być może spełni się to moje marzenie. To nie jest takie duże marzenie. Zawsze marzyliśmy o podróżowaniu, zawsze musiałam to odkładać na później, na kiedyś, zawsze ważniejsze moje dzieci, było potrzebna terapia taka i taka albo coś. Wielokrotnie też moje prace florystyczne, które robiłam na przykład w tym roku na święta, to całość z tych prac, które coś tam mi się udało sprzedać albo zrobić, to tak naprawdę zapłaciłam na terapię właśnie mojemu synkowi, żeby mógł być nie tyle, chodzi mi o to, że bardzo chciałam mu pomóc, żeby mógł mieć większe skupienie, żeby mógł mieć taki sam start, jak każdy ma możliwość. I to jest dla mnie ważne. I te moje marzenia właśnie są związane z tym wyjazdem.
Mhm. Mhm.
Chciałam bardzo też wrócić do florystyki. Moim marzeniem też było wziąć udział w mistrzostwach florystyki, które się odbywają teraz w Katowicach 26-28 sierpnia. One miały się odbyć 2 lata temu, ale pandemia też niestety je wycofała.
Mhm.
Bardzo marzyłam wtedy, żeby się dostać do jakiegoś teamu, w którym bym była jakby pomocnikiem konkretnego florysty. No niestety troszeczkę ten czas był inny dla mnie, nie byłam w stanie w tym roku ani tego unieść, a poza tym też miałam jakieś inne marzenie swoje zaplanowane, takie na koniec sierpnia, żeby coś tam spełnić, więc po prostu nie teraz, to może następnym razem. Kibicuję wszystkim florystom, to wydarzenie na pewno też będzie fantastyczne, ale każdy ma swój czas i wierzę w to. Tak jak na przykład ja wylądowałam na tym forum kobiecości, poznałam na przykład Kanię, ona też pokazała mi jakąś inną stronę siebie, tam sprawiła, że ja bym na przykład bardzo chcę, jestem ciekawa tych warsztatów, które będą tam organizowane w Polanicy. Zaprosiłam też swoją koleżankę, która też potrzebuje odmiany, więc stwierdziłam, że to jest kolejny powód na fajny babski wyjazd.
Super, super, mega. Ja trzymam za ciebie ogromne kciuki, słuchaj, w spełnianiu siebie i w spełnianiu swoich marzeń. Bardzo się cieszę, że w ogóle zobaczyłam to ogłoszenie właśnie dotyczące jeszcze głosowania na ciebie, ponieważ tak jak powiedziałaś, i tak już jesteś wygraną, a twoja historia na pewno może być też inspiracją dla innych osób, które nie, gdzie pokazujesz, że nawet jeżeli coś się w życiu wydarzy bardzo o silnym bodźcu traumatycznym, tak jak w twoim przypadku była to śmierć twojego taty, to mimo wszystko się nie poddałaś i dalej dążyłaś i otwierałaś się na nowe możliwości. Doskonale tą historię rozumiem, bo u mnie wydarzyło się podobnie, ja też się otworzyłam na nowe możliwości. Fantastycznie, że miałaś wsparcie i masz wsparcie w swoim mężu. To jest również bardzo ważne przy spełnianiu marzeń, a teraz weszłaś w nowe środowisko totalnie, środowisko osób, które również wspierają, a nigdy nie wiadomo jeszcze, co mogą Tobie podpowiedzieć. Tak więc Was również, moi drodzy, zapraszam na grupy Kobiety w Karierze, grupa tylko dla kobiet, jak i Work Smart Not Hard. Tutaj jest też grupa, gdzie macie możliwość zareklamowania siebie, swojego biznesu, jak i oczywiście gdzie informujemy o różnego rodzaju ciekawych szkoleniach, ciekawostkach i w rzeczach, które i o narzędziach, które pomogą Wam wybić się i swoją markę na rynku. Jak i tak jak wspomniała też Marzena, zapraszam Was serdecznie na warsztaty Work Smart Not Hard 15 października. Na dzień dzisiejszy te bilety kosztują 170 zł, ale niedługo będą droższe. Tak więc zainspiruj się jej historią, daj jej wsparcie. Mam nadzieję, że za jakiś czas znowu się spotkamy i będziesz mogła podzielić się kolejną fantastyczną historią, jak i elementem, który wniesie wartość w życie naszych słuchaczy. Czy chciałabyś coś dodać na koniec?
Jeżeli bym chciała coś powiedzieć od siebie, że warto jest jednak walczyć o własne marzenia, wierzyć trochę w siebie, słuchać osób, które są nam bliskie i które tak bardzo w nas wierzą, mieć je w sercu i starać się jak najlepiej tylko umiemy dobrze żyć. Być przede wszystkim szczerym ze sobą i z ludźmi dookoła, nawet jeżeli ta szczerość sprawia, że nie zawsze zostają przy tobie przyjaciele, to tak naprawdę wiesz wtedy, kto tak naprawdę rozumie to, co do niego mówisz, albo przynajmniej uczucia danej chwili i umie też to też po prostu być przy tobie, nawet jeżeli to nie jest fajne albo złe. I tak na przykład nie zawsze jest kolorowo w życiu, nie zawsze kolorowo w małżeństwie czy tak dalej, ale jeżeli ma się przy boku drugą osobę, która bardzo wspiera i stara się z całych sił, tak jak tutaj mój mąż bardzo się postarał, żebym mogła znowu stanąć na nogi, to warto dla takiej osoby choćby teraz spróbować każdej rzeczy, każdej deski, żeby spróbować wygrać to marzenie i podarować to osobie, którą kochasz.
Cudownie, cudownie. Marzena, bardzo dziękuję, że znalazłaś czas dzisiaj, żeby podzielić się swoją historią.
Ja też Ci bardzo dziękuję.
Mam nadzieję, <laughs> proszę, mam nadzieję do zobaczenia niedługo. Jeżeli, drogi słuchaczu, masz również ciekawą historię, którą chciałabyś się podzielić, to proszę napisz do mnie. I jeszcze raz przypominam, że wszyscy widzimy się na warsztatach Work Smart Not Hard 15 października, gdzie otrzymacie konkretne narzędzia i gdzie będziemy mogli spotkać się w fantastycznym gronie osób otwartych na rozwój osobisty i zmiany na lepsze w swoim życiu i biznesu. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Pa!